Nagrodę specjalną otrzymuje Zespół Folklorystyczny Snutki. Zespół Folklorystyczny Snutki powstał w 1984 roku, kiedy to Aleksandra Mendelska, nauczycielka w szkole podstawowej w Potarzycy, utworzyła kółko taneczne o specjalności folklorystycznej. Nazwa zespołu pochodzi od białego haftu nasnuwanego wykonywanego w okolicznej Golinie. Pod koniec lat 80. kółko taneczne przekształciło się w zespół folklorystyczny, który zaczął zdobywać laury na przeglądach wojewódzkich, krajowych i międzynarodowych. Przez lata swego istnienia zespół systematycznie powiększał swój repertuar. Początkowo prezentował tylko folklor wielkopolski, a obecnie ma w programie także pieśni i tańce innych regionów oraz tańce narodowe, a także obrazki sceniczne ukazujące tradycje i zwyczaje ludowe.